Testujemy nietypową baterię fontan, mianowicie Agent Zombie od marki Zoom Boom. Bardzo unikatowy produkt, chociaż może on Wam przypominać pełnego bałwana od SR Pyro. Mam nadzieję, że tutaj temu agentowi zaświecą się na czerwono oczy. Również tutaj widzę jakieś takie delikatne wyżłobienia, także podejrzewam, że będą emitowane fontanny pod kątem, które będą symbolizować ramiona tego agenta, ale zaraz się przekonamy, bo sam do końca nie wiem. Produkt jest relatywnie drogi, bo kosztuje ponad 120 zł, ale podejrzewam, że adekwatnie do efektów. Zresztą generalnie zawsze uważam, że warto jest docenić niekonwencjonalne produkty, szczególnie w naszej fajerwerkowej branży. O, mamy czerwone oczy. Coś pięknego, nie, panowie?
Fajny jest.
No właśnie, jest wart swojej ceny ewidentnie. Nie dość, że faktycznie emitował te piękne czerwone oczy, to było takie delikatny strop, to sam wachlarz tych różnorodności, tych różnych efektów, które tu były wykorzystane, no kurde, to robi robotę.